Dzień dobry, cześć. Ten film opowiada o młodym Holendrze, który przybył do Polski podczas swojej podróży plecakiem przez Europę i był zaskoczony tym, co poczuł po przybyciu do Polski. Było to siedem lat temu, a Mich- Michiel miał wtedy osiemnaście lat. Słuchajmy, co mówi. Podróż przez historię Europy. Jesteś młody i czegoś chcesz. Tak prawdopodobnie myślałem, kiedy jako osiem, osiemnastolatek wyruszyłem z plecakiem na zwiedzanie własnego kontynentu. Po kilku wędrówkach po Niemczech dotarłem po piekielnej jeździe. Człowieku, jak okropne są drogi między Niemcami a Polską. Jeździe do Krakowa, gdzie po raz pierwszy od wyjazdu naprawdę poczułem się, poczułem się jak w domu. Tak jak ja. W moim hostelu przyjazna Polka natychmiast poinformowała mnie o historii miasta i całej Polski. Kraj doświadczył strasznych okresów na przestrzeni lat, z których najważniejszym była oczywiście druga wojna światowa. A wizyta w Auschwitz wywarła na mnie, mnie głębokie wrażenie. I moim zdaniem jest warta obowiązkowej wizyty ku pamięci naszych przodków. Ale poza smutną historią, Polska ma również kilka innych atutów. Na przykład miałem kilka wieczorów Jadłem pyszne posiłki za bardzo niewielkie pieniądze. A Tatry są idealnym miejscem na relaks i znacznie mniej turystyczne niż Alpy czy Pireneje. No to się trochę zmieniło. Mam na myśli, myśli pory roku. Naprawdę podoba mi się jego recenzja. Był młody, ale również dojrzały. A myślę, że drogi zostały um, poprawione w ciągu ostatnich pięciu lat, prawda? Chociaż wciąż może być <laughs> lepiej. Le, lepiej. Uwielbiam to, jak od, od, od razu poczuł się w Polsce jak w domu, tak jak ja. <laughs> Chętnie zapytałabym go więcej um, na ten temat i dlaczego tak się stało. Ale teraz możemy tylko zgadywać, co takiego jest w Polsce, że wielu z nas czuje to wyjątkowe uczucie. Porozmawiajmy i odkryjmy razem więcej na ten temat, bo mam to uczucie już od ponad trzech lat, więc do zobaczenia, miłego dnia. Pa!
I feel a little bit like I'm in Poland, like three summers ago in Szczecin, <laughs> cycling.